Siema, siema, widzę, z tej strony Bruno Bany i dzisiaj jestem z Niko i zwyczajnym gościem.
Siema, siema!
Siema widzowie!
Siema!
I dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie i robimy apokalipsę znowu, bo wam się spodobała ta seria, a dawno jej nie było.
Siema!
No i dzisiaj mamy apokalipsę nobów. I nie, to nie jest apokalipsa nas, tylko nobów z Minecrafta.
No.
Zobaczcie, tutaj są w sumie noby.exe. No i tutaj ten jeden wielki nie działa, znaczy działa, ale ma jakąś głowę dziwną. Ale te małe działają.
O nie! Małe. Są same małe.
Tak, to jest apokalipsa Baby Nobów Exe.
No, jeden wielki. <laughs>
<laughs> Dobra, a więc tak, możemy budować bazę. Dzisiaj wam pokażemy od początku, jak ją budujemy. I ja w sumie mam taki pomysł, żebyśmy zbudowali zamek, ok?
Dobra. Aha, bo już zaczynamy budować?
Tak, możemy już zacząć. Jakby co, widzowie, polecam zasubskrybować mój kanał i kanał to z Niko MC i zwyczajny gość.
A. Tak.
Dobra. To ja robię.
Jakby co zwyczajny, jakby co ja to zrobię Word Editem.
No bo to jest takie proste. No, to jest takie proste. Bruno Bany może tylko sobie robić ty, Word Editem i już widzowie, już robione.
Zobaczcie, pierwsze się robi. Jakby co, czy... O, no dobra, zrób to zwyczajny.
No. Dobra, no mogę ci pomóc.
To jest o takie.
Dobra.
Dobra, i ja to zaznaczam i robię stack. Czekajcie, bo tutaj się nie zaznaczyło.
Dobra, a ja nie wiem. Chwila.
Dobra, uwaga widzowie.
Chwila, bo to jest...
Ej, nie, coś krzywo się zrobiło.
O. Właśnie wiem. To jest chyba większe niż to.
Dobra.
Dobra. Robimy to jeszcze do końca. Tak.
Nie, Niko. Nie, Niko, bo będzie za wysoko.
Ej, chłopaki, jakby co, nie
Antek.
Ale będzie za wysoko.
wiem kiedy, ale to się zastopowało, ale...
Antek.
<laughs> Dobra, mam nadzieję, że nie dużo, widzowie. Czekajcie, musimy tutaj zrobić takie drzwi, że tutaj będzie się wychodzić.
No Niko, no to tak jak robię.
To ja to zostawiam.
Czekajcie, bo tu znowu jest coś w sumie krzywo.
Dobra.
Chyba. Tak, ej, chłopaki, poczekajcie, bo to powinno być większe.
Wiem, to mi się tak właśnie zdawało.
Nie wiem, dla mnie jest git, ale okej.
No. Dobra, no bo właśnie po drzwiach patrzę, że będą krzywo inaczej.
No, to by zrobię.
Chyba jest teraz git, tylko to trzeba usunąć.
Dobra.
Dobra. Ja mam pomysł, chłopaki, jak to będzie wyglądać, więc dajcie to mi zrobić.
Ej, czy tutaj będą schody, czy drzwi?
I drzwi.
Dobra.
Znaczy nie chodzi mi o drzwi, tylko schody. Drabinki czy schody?
Aha, drabinki.
Okej.
<laughs> Poczekajcie, bo to też jest krzywo, widzowie.
Okej, no to teraz
To też jest krzywo.
Tu, tu, tu.
Tu musi być raz, dwa. Raz.
Ej, jakby co, to ja za chwilę przyjdę, okej? Widzowie, okej?
Okej, okej. Dobra, i teraz, widzowie, robimy stack. Stack 10. No i teraz powinno być git. Jest git.
Znaczy, ja to tak zrobiłam.
No właśnie ładnie.
Dobra, już widzowie jestem.
W sumie, no dobrze. Ej, dobra, chłopaki, jakby
Już jestem.
Ej.
co? Ja zrobię tutaj wyrzutnię TNT.
No. Okej. Ej, dobra.
Dobra, już nagrywa, już jakby co jest odstopowane.
Okej.
Dobra, widzowie, robimy ladder. Czyli naszą drabinę. Co ostatnio nie wiedziałem w apokalipsie Coca-Coli.
Właśnie.
Aha, jakby co, wpadajcie, widzowie, na kanał, bo zrobiłem ten odcinek z Robloxa 1, możecie zobaczyć.
Serio?
No tak. Na 100 subów, widzowie, zostały 3 suby do 100 subów. I na 100 subów robię specjal z Bedwarsów.
Co?
No 3 suby do 100. No, znaczy ja już jakby co, widzowie, w sobotę nagrałem to, już nagrałem ten specjal.
Ej, ale zrobimy Bedwarsy razem, czy jak? Tylko nie wiem, czy nam się uda razem.
Ale wrzucę go, jak będzie 100 subów.
Aha.
Więc fajnie, polecam subskrybować.
Ej, bo będziemy wtedy jeszcze szli atakować te moby?
Co?
A będziemy mieć jakoś przejście, żeby mieć tam atakować te noby?
No tak, mamy bronię.
Noby. Dobra. Czyli jakieś wejście musimy zrobić. Może gdzieś o tutaj właśnie jak zwyczajny to robi.
Tutaj będzie lawa jakby co, chłopaki. Ale ja tutaj zrobię nam przejście.
No dobra, bo ja myślałam, że my będziemy tak skakać.
A no możemy w sumie.
Dobra, to tak będzie wyglądać.
W sumie chciałem zrobić, żebyśmy tutaj mieli pistony, ale...
Nie. No, będziemy chodzić potem, a nie zaskakać, bo to będzie trochę głupie.
Tylko ja niezbyt wiem, bo nie znam się na redstone, przyznam się, więc nie wiem, jak to zrobić.
Dobra, patrz. Brunobany.
Znaczy, no jakoś wiem, ale...
Bo my możemy sami wpaść do lawy.
Widzowie, robię mega nieprofesjonalistyczną rzecz.
Aha.
Ale ja nie wiem, jak to zrobić nawet. O dobra, dobra, jedno się udało. Czekajcie, tutaj robimy o tak. Tutaj o tak. <laughs> Jak to będzie...
A ja wiem, co ty chcesz zrobić.
Co się stało?
Dobra.
Ej, czemu to się rozwaliło?
Co jest? Czemu się to rozwala? Ale działa, działa. Ale musimy mieć dużo dźwigni. Dźwigni.
Że tutaj będziemy tak i że tak.
Dobra, może, ej, zwyczajnie umiesz się obsługiwać redstone'em, bo ja niezbyt. Ej, co jest jak ładnie.
Ja? Zastopuj na chwilę.
Okej.
Nie no.
Dobra, widzowie.
Pyk.
My mamy w ogóle, pokażę wam bronię. Mamy taki mieczyk. Mamy tutaj pistolet i mamy Doritosa. Tu. Co jest? Ej, ale one fajne są.
No.
Ja je robiłem, widzowie.
Nie, nie, no,
Ale ja już tak dawno, widzowie, to robiłem chyba z 3 tygodnie temu.
Nie, ja wiem.
A to jest ten nubek robloxowy. I jaki on jest taki piękny.
Baki, powiem wam tylko tyle.
Co ty robisz do niego?
Gdzie tam będzie dziurawe?
Ej, ale co ty robiłeś, Bruno? Tak się do tego uśmieszka tak jakby przybliżałeś się.
<laughs> No, tak, nie wiem. Ale widzowie, ten uściszek po prostu jest piękny. Panie nubku z Robloxa, jesteś piękny. <laughs> XD.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy to jest trochę podejrzane.
<laughs> Jak ty wyglądasz z tym?
Chłopaki.
Czekajcie, widzowie, zobaczcie na niego.
Serio?
Jaki szeryf.
O.
PC or die.
<laughs> No.
I serio tak wyglądasz.
Jest PC. Jestem jak ja dawno nie...
Yo.
The PC or die.
Widzowie, patrzcie. Widzowie, patrzcie. My, tymczasem jak można to zrobić normalniej? Hop.
No. No.
Tymczasem my jak próbujemy to zrobić normalnie. Aaaa!
No.
O.
Dobra, widzowie, postanowiłem, że zrobię tutaj właśnie, no coś zrobię.
Tak. Dobra, chłopaki, chyba jest git. Nie wiem, jak wam.
Pokaż.
Tylko trochę dziurawe będzie.
Ale nie, jest dobre.
A że pyk, pyk.
Ej, no działa.
I patrz, że jedna osoba musi być na posterunku i strzelać z łuku. Jak ktoś będzie chciał przejść, to da tutaj, tutaj i tu, a potem, a druga osoba zrobi tu i tu. I potem
Okej.
no.
Dobra, ja od razu mówię, ja będę tutaj stąd strzelał z TNT, bo chcę zrobić armatę TNT.
Okej.
Okej.
Nie, no dobra, jak będziemy wychodzić.
Dobra, widzowie, ja teraz robię tutaj ten środek, zmieniam. Znaczy robię tutaj podłogę.
Wow. Okej.
Dobra.
Musimy tam na górze jeszcze skrzynię mieć, widzowie.
Okej.
I napakujemy tych itemów różnych.
Okej. A no tak. To jest tutaj nawet jest dirt. Wow.
No. Dobra, tutaj zrobię skrzynię.
Co jeszcze zrobimy?
No.
Co?
Tu będzie takie wejście. Dobra.
Gdzie?
Ej, bo przecież tutaj byśmy się nie dostali.
No. Ej, no.
A no? Dobra. Ej, dobra. Aha, dobra, tędy będziemy wchodzić.
Tam musimy zrobić drabinki.
No właśnie tak.
Tak.
Ej, nie, dobra, patrzcie, tutaj jest drabinka taka i tu możemy wchodzić.
No.
No.
Wiem, ale tutaj. Dobra.
Dobra. Widzowie, zobaczcie, tutaj będzie, mamy tutaj takie przejście, że patrzcie na drabince i tutaj.
No.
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 Jak coś, widzowie, ja biorę tutaj strzały trujące, bo z pistoletu będziemy strzałami strzelać, nie nabojami, jak coś.
No.
Dobra.
Bo nie mamy naboi.
Tutaj, no. Tutaj, żeby nie było takiej przepaści. Tutaj też się w sumie przyda dirt chyba.
Tutaj też się w sumie
Tutaj na tą.
No tak, możesz zrobić to z Niko.
Dobra.
mogę dać.
Mogę dać dirta.
Aha. No to tutaj. Jeszcze do...
Tak.
Tak.
No.
No.
Czekajcie.
Ej, dobra, ja po prostu będę robił, że będę tak przeskakiwał, bo ja nie wiem, jak to się używa.
Ej, dobra.
Haha, no dźwigniami po prostu.
A ja wiecie, co mnie zastanawia?
No.
Te wszystkie zombiaki nie od
Nie, powiem wam, że chłopaki nie wejdą od razu do lawy, bo ostatnio te zombie są takie inteligentne, serio. Nie, na pewno nie wejdą od razu.
No wiem. Wiem.
Serio?
Pamiętasz tamten odcinek, jak się wkurzyłem?
No tak.
No, ja to pamiętam.
A ja się nawet ciebie pytałem, czy one są ulepszone.
<laughs> Ej, no.
No.
Ale serio, one są jakieś lepsze ostatnio Minecraft zrobił ja.
Jak jednego zombiaka trudniej pokonać niż ciebie. Serio.
No tak. Dobra, jakby co jeszcze tutaj daję wszędzie miecze, jakby co chłopaki możecie brać je.
Okej.
A.
A, dobra, to ja na razie nie teraz. Nie teraz.
Znaczy jak chcecie. Widzowie, właśnie mamy tutaj dirtowy miecz.
Nie, nie teraz.
Mega śmieszny. Jak coś widzę, ja muszę uważać, czy czasem nie klikam, jak piszę coś z O, bo wtedy wam zatrzymuję nagrywanie niechcący.
No. Ej, dobra, zaczynamy czy potem?
Nie, jeszcze nie, poczekajcie.
Kurde, ja się nie mogę doczekać. O,
O, woda.
Czekajcie.
woda.
Quad.
Po co?
Wiecie, że w sumie mi komendami by to dłużej zajęło pisanie niż to robienie.
Aha.
Budowanie po prostu. Dobra, jeszcze schodki bierzemy. Dobra. No nie wiem, po prostu nie chcę, żeby tutaj było jakoś tak pusto.
Kurde.
Dobra.
Okej.
Ej, dajcie jeszcze zbroję sobie robimy.
Dobra.
Ja
Ja od razu sobie wyjmę.
A co tu jest?
od razu sobie powiem.
Ja od razu sobie wyjmę.
A co tu jest?
To jest taki basen.
Aha.
Nie, czekajcie, to jest kibel noba.
Dobra.
O, no.
O no.
<laughs> Co jest?
No to zaczynamy?
Tak. Ej, dobra, no to dobra, trudno, bez zbrojek.
Dobra.
Bez zbroi gra.
Dobra.
Jakby co, widzowie, mamy wszyscy już survival.
Ej, ej, weź mi ten, zrób HP, bo HP.
Ej, weź mi ten, zrób całe HP, bo ja mam pół HP.
Dobra. Robimy...
No dzięki.
No, dzięki.
Dam wam po healu. Dobra, no i dobra, chłopaki, zaczynamy ten.
Tak.
Tak.
Poczekajcie, tylko sobie ubiorę zbroję. Uwaga, widzowie, zombiaki właśnie ruszyli.
Dobra.
Są!
Sam już!
O nie, ja zapomniałem, widzę, w ogóle zrobić wyrzutni zombie, ale trudno.
Zabierajcie bronię szybko!
Ło, ile ich tu jest? Czekajcie.
Dobra, wziąłem Dawitosa.
Biorę te. Ej, małe zombiaki wpadają, ale duże nie.
Dobra.
Dobra.
O nie, bo ja nie mam tej.
Ej, szybko muszę trujące wziąć.
Szybko muszę.
Gdzie są bronie?
Bo nie mam.
Bo nie mam...
Hej, one są... Nie, one nie wpadają!
Ej no.
I dobra, rozwalony.
I... Dobra.
Rozwalony.
Rozwalone.
Bierzemy to, widzowie, i idziemy na górę.
Ej, gdzie są miecze?
Na dole, na samym dole.
Tu jest łuk?
Ty, ale łatwo z nimi, widzowie, będą trzy fale.
No.
Bo.
Wiesz, dacie mi coś w ogóle załatwić?
No. <laughs>
PL.
I co L?
Aaa! <laughs> Dobra, biorę to wszystko.
Ej, ale gdzie są miecze?
Dobra.
O, bo tego
No, zrób więcej tych.
Więcej tych.
jest tak mało.
Zrób więcej tych mobów.
Zrób więcej tych.
Tych mobów.
No dobra.
Żeby nie było długo odcinek.
Widzowie, uważajcie, zombie! Jakby coś, że ja właśnie spawnię, ale dobra, ale są przynajmniej. Ja miecza nie mam.
O, dobra.
Dobra, jest Ej, bo widzą mnie inne.
O kurde, ile ich jest?
Jak padają!
Ej, wrzucam ich! Wrzucam ich!
Co jest?
Dobra.
Idę po bronię, idę po broń.
Idę do was.
No dawaj, dawaj.
Gdzie są bronie? Gdzie są miecze, znaczy?
Dobra. Pyk, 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 pyk.
Dobra, wpadają inne. Ej, bo one... Szybko! Ej.
Ej, mi się zdaje, że one ostatnio osłabły. Że teraz nie są takie dobre.
No.
Nie, rzuciłem.
A jakby co miecze są na samej górze, chłopaki.
Dobra, zostaw mnie. Nie. Dobra.
A, dobra jestem. Czekajcie, widzowie, ja już tam idę. Ej, chłopaki, zostały jeszcze jakieś?
No tutaj zostało.
No i kolejna runda. Nie no, zróbmy dużo tych rund.
Dobra, kolejna fala, widzowie.
To załatwiamy.
Uwaga, widzowie!
Co ile?
6, 5.
Kolejni idą.
Dobra. Nie no,
Ej, Brubany, zrobimy 6 rund, bo to jest trochę
No jasne, jasne.
Za
Dobra. Dobra.
6?
Dobra, bierzemy ich.
Ej, dobra, ej, dobra, ej. Ta lawa
Ona mega ułatwia.
No tak.
No.
Bo one teraz nie mogą się dostać, nie?
Ała, dostałem strzałą!
Ale pamiętacie tamte drzwi od Coca-Coli?
No.
Ej, coś mi się zacięło.
Pewnie dlatego chyba nas załatwiały.
Nie, wpadłem!
Nie, pomogę ci!
O!
Czekaj, wchodź!
Tylko! Gdzie?
Gdzie?
Nie!
Nie, <laughs> proszę, nie umieraj!
No co jest?
<laughs> Widzowie!
Nie!
Zabiłem tu Niko! Widzowie...
Ej, musimy mu...
Ej,
Dobra, biorę.
O, ile ich!
widzowie, serio, te noby to jakieś noby. Jak się zlagowali!
No.
Ała!
Ej, one grają jak totalne nuby teraz.
Ej, ale wiecie, że ja zaraz zginę?
Ale... Aha.
Gdzie?
Uciekam!
Miecze.
Zamykam drzwi! Nie, one wchodzą tutaj!
Ile tu ich goni?
Chłopaki!
To.
I wrzucam ich do lawy!
One tam są!
Do lawy idźcie! Ło, dobra.
Co to było? Bruno.
Wchodzę!
Co to było?
Nie, one wchodzą! Pomocy! Ej, co jest?
Ej, co jest? Dobra.
Gdzie są miecze?
Gdzie są miecze?
Czemu one uciekają przede mną?
O, dobra, zaraz przyjdę.
Boicie się?
Ej, co jest?
Ło, coś spadło! Dobra, uciekam, widzowie, na górę.
Dobra. Ej, co?
Gdzie są miecze?
Ej, gdzie są miecze?
Ty, nie!
Miecze są na samej górze wieży.
Nie. Jeden weszedł.
Jeden.
Jeden.
Ej, zwyczajny gość się spalił.
Ginę. Zginąłem.
Tu jest. Tu jest.
No bo one wyszły. One
Nie, nie, nie.
Bo one mnie rzuciły do lawy.
Dobra, jakby co chłopaki, poczekajcie, ja stopuję.
Dobra.
Dobra. Dobra.
Nie, bo tam jest zombie.
Tam jest zombie.
Ej, dobra widzowie, ja teraz będę robił wyrzutnię.
No.
No.
Tylko, widzowie, jest taki problem, bo ja trochę nie umiem robić wyrzutni, ale myślę, że się uda.
To nie będzie działała.
Tu chyba trzeba było dać lód. Dobra.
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 Najbardziej
Bardziej to się o tak zna bardziej
tak.
Jestem ciekawy, co Bruno Bany zbuduje.
przyda.
No, nie wiem, czy mi się to uda, ale mam nadzieję, że mi się to uda.
No.
Dobra. Tutaj
Ej,
Ej, dobra.
będzie dropper.
dobra, ej, nie ma zombiaka już ten.
Czekajcie, ej, czekajcie.
Ej, to chyba widziałem nawet.
O, dobra. Wsadzamy do dropera, widzowie, TNT.
Ej, w ogóle gdzie jest ta miecze, gdzie są?
W ogóle gdzie jest mieczyk?
Dobra, widzowie, chyba to zadziała.
To sobie górze.
No.
Dobra, ej, dobra, widzowie, jakby co, ja spawnię zombie już.
Już? Widzę.
Nie.
Uważajcie, chłopaki.
Nie!
A!
O nie.
Dobra, chłopaki, idę odpalić wyrzutnię.
Taki.
Tu jest miecz! Ej, ej,
Nie! One wchodzą tutaj!
Dobra, to wejdę do ciebie! Bruno Bany.
Ja.
Chodźcie tutaj! Tutaj!
kurde.
Idę odpalić maszynę.
O Jezu, ile ich! Ile ich!
Uwaga, widzowie!
Dawaj teraz! Teraz!
<laughs> Poczekajcie chwilę!
Teraz!
Poczekajcie chwilę! Bo to... Dobra, widzowie, czekajcie, bo może... Ej, wodę straciłem. Dobra, nie wiem. I teraz? Kurde, nie, to nie działa!
Ja spadłem.
A!
No nie.
Ała, chłopaki!
No nie idą.
No
Rozwaliłem, poczekajcie.
nie!
Czekajcie chwilę.
Zamknąłem! Bruno Bany, dawaj!
Ej, bo to nie działa, poczekaj. Jeszcze raz, spróbuję to zrobić, jeszcze raz.
Nie ma.
Mały weszedł, mały.
Dobra.
No czemu to tak?
Kurde!
Czekajcie, bo to trzeba zapalić tutaj.
Mały weszedł.
I teraz.
Ej, co ci się stało?
A, o nie! O nie! Teraz nam wejdą do domu chyba.
Ła!
Nie.
Chodźcie!
Nie!
Dobra, wyrzutnia!
Co się stało?
Co jest?
Co jest?
Ej, nie działa mi w ogóle zapalniczka! <laughs> Ej, widzowie, zepsułem zapalniczkę jeszcze. Ale ej, baza nam się zepsuła, chłopaki.
O nie.
O nie.
Nie, ja przebrałem te...
No to nie będziemy jakoś grać.
O nie.
Ja teraz coś będę wyrzucał, widzowie. Ale co jest? Jak to się stało? Ja nie wiem.
To jest.
Chłopaki, dawajcie z... O nie!
O, to daje nam życie.
Widzowie, dobra, lecę na nich.
Daję nam.
Daje nam życie.
Czekajcie, ja TNT im tam spuszczę, zobaczcie to.
Dobra.
Patrzcie, teraz jestem profesjonalnym graczem.
O nie, ja się boję, jak to się skończy.
Dobra, tam są.
A, tam spadłem! Nie!
Kurde!
Nie!
Nie,
<laughs> To
Aha,
nie
Mikołaj umarł,
zabiłeś mnie.
wieź mnie.
ja spadłem. Czekajcie. Jest, ja żyję! Ej, chłopaki, mam połowę... Aha, dobra. Myślałem, że to przeżyję może.
Ty TNT mam!
A, ej, co jest? Skąd się to wziął?
Ej, zobacz, TNT mam, Bruno!
O nie, to moje TNT! Ej, ja nie mam zapalniczki. A nie, mam, dobra.
Da.
Czekajcie, jeszcze jeden zombiak. Muszę się podbudować i dobra, zamuruję go tu i wysadzę go.
Ej, to, ej, wyjąć.
Oj! No nie. O nie, to teraz wybuchnie!
Pomogę ci.
Pomogę ci.
Ja się buduję do góry, ja uciekam lepiej. O nie! Do góry, do góry, do góry, no czemu nie mogę? Ała.
Nie, ja zginę.
<laughs> Co tu się stało?
To chyba koniec tego odcinka, nie?
Tak, widzowie, zostawcie łapencję w górę, a my się z wami żegnamy, bo ja nie wiem, co się stało. Ta wyrzutnia nie działa. A więc widzowie, elo!
Pa!